Ty się bardzo boisz myszy, nie wie o tym nikt, tak nie wie nikt. A o tym, że się boisz myszy, choć to taki wstyd, ach jaki wstyd.
Wstyd to kraść? No niby tak, no jak najbardziej wstyd to kraść.
Dla mnie wstyd jest takim uczuciem, którego, tak, którego, którego ja nie znam, albo znam, ale dopiero po czasie, kiedy się uspokoję. Wstydzę się tego, że na imprezie pod wpływem chwili nacierałem swoje piersi kostkami lodu.
To znaczy jest to takie uczucie, kiedy nie chcę czegoś zrobić, bo będę myślał, że ludzie się ze mnie będą śmiać. To jest okropne.
Moja koleżanka Asia, pojechałyśmy razem nad jeziorko, zjeżdżałyśmy z górki, wystawał konar i stali bardzo przystojni faceci. Po czym ona chciała się pokazać, rozpędziła się na rowerze i się wywróciła przez ramę. Centralnie. No i generalnie wstała, była cała czerwona, oni oczywiście się z nas śmiali, no bo co innego mogli zrobić. Że było jej głupio, na pewno, strasznie.
To nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot aż oblewa zimny pot.
Ojej, to o takich rzeczach się nie mówi w radiu chyba. Czego ja się mogę wstydzić? Przed około dwoma tysiącami ludzi musiałem wyjść i zapowiedzieć kolegę. Zasadniczo zapowiadałem go jakoś około minuty, ponieważ nie byłem w stanie przeliterować jego imienia. Mar... Ma, e, ne, te, chwilkę. Mariu... Ma, e, e, e. I mniej więcej w ten sposób to wyglądało. Ciężko było to powiedzieć, bo to miał być Mariusz Wielki Prestidigitator. Jakoś na Prestidigitator się nie zaciąłem, a na Mariusz się zaciąłem.
Chłopaki nie płaczą. Chłopaki nie płaczą.
Byliśmy właśnie ze znajomymi na weekendzie, no i kolega trochę za nie mógł i chcieliśmy zrobić mu taki głupi, głupi kawał. Spał sobie na łóżku, no i rozebraliśmy go. Gdy wstał niezorientowany, jeszcze trochę nie w stanie, wyszedł przed domek, zorientował się, że jest po prostu nago. Trochę chyba się wstydził.
Mój dziadek kiedyś złapał kupę w morzu, bo myślał, że to gąbka.
No nago bym nie wyszła ani na balkon, ani na ulicę <laughs> raczej.
Bo to tak totalnie wymachiwać tym i owym przed ludźmi, to tak, to zły smak.
Każdy ma jakiś taki mniejszy lub większy wstyd, no w sobie można powiedzieć. Idziemy sobie ulicą, kupa sobie leży, no i przewrócimy się na tej kupie. Pierwsza rzecz co? Nie patrzymy, gdzie się ubrudziliśmy, czy z nami jest wszystko okej, rozglądamy się, czy ktoś to widział.